Witam Państwa bardzo serdecznie. Co powinniście wiedzieć, by poprawić swoje życie? Wybierz kartę kryształów anielskich numer jeden, dwa lub trzy. A ja przeczytam Wam przesłanie z tych kart. I dla osoby, która wybrała kartę numer jeden, jest to tęczowy kwarc tytanowy, wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw i wymiarów w sytuacji lub osobie, o którą pytasz. Dla tych, którzy wybrali kartę numer dwa, jest to cyjanit. Znajdź czas na zadbanie o siebie. Dbanie o siebie jest obecnie niezbędne. I dla tych z Państwa, którzy wybrali kartę numer trzy, mamy szmaragd. Ceremonie i uroczystości. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu takich jak wesela, urodziny, ukończenia studiów lub rocznice. To wszystko, co mogę dla Państwa dzisiaj przekazać. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i do następnego razu.